Cześć, widzieliście już tutaj jeden odcinek z odbudowy silnika do BMW. Prawie silnik ukończony. Teraz przejdziemy do warsztatu, bo ten silnik z jakiegoś powodu był odbudowany, remontowany, odrestaurowany, tak żeby wyglądał. Teraz podejdziemy do warsztatu i pokażemy Wam, do którego auta ten silnik jest przygotowany i co tam się dzieje. Widzieliście odrestaurowany silnik w pierwszej części tego filmu. Tutaj mamy już silnik praktycznie zdemontowany z samochodu. To jest BMW 7. Sebastian może powie, co do tej pory w BMC było zrobione, bo dosyć dużo było zrobione, i powie, dlaczego wymieniamy tutaj silnik.
Do tej pory, jeżeli chodzi o cały samochód, to została polakierowana cała karoseria, zakonserwowany spód, wymienione wszystkie przewody hamulcowe, paliwowe, każdy element zawieszenia, czyli wszystkie wahacze, łączniki, amortyzatory i tak dalej, wszystko zostało wymienione na nowe. Kolejna część to odnowienie tamtego silnika, który ma 3,5 litra pojemności. Ta to jest 3 litrówka, one są bardzo podobne. Tam chyba jest 20 koni, 20 parę koni różnicy, jeżeli chodzi o moc, ale zdecydowaliśmy się na odnowienie tamtego silnika i przywłożenie go do tej karoserii.
Może powiem też, że to jest samochód brata Sebastiana i też Dominik chciał, żeby tamten jednak silnik był odrestaurowany, tak jak był,
Tak jak miał w tej pierwszej siódemce.
tak miał. Tak, że nawet...
Żeby z tamtej siódemki, żeby był przełożony, bo ona wyglądała słabo blacharsko, ta wyglądała lepiej, bardziej się opłacało odrestaurowywać ten samochód niż tamten, więc ten zrobiliśmy blacharsko, przygotowaliśmy, silnik wzięliśmy z tamtej BM-ki, zrobimy ten silnik, zrobiony jest tamten silnik od podstaw, teraz przezbroimy jeszcze tylko niektóre elementy z tego silnika i włożymy do tej budy.
A powiedz mi, ten silnik będziecie coś robić, odrestaurować, czy
Ten jeszcze nie ma jakiejś decyzji, możliwe, że pójdzie na sprzedaż albo nie wiem, jeszcze nie wiem.
albo na odbudowę i będzie czekał sobie w zapasie w razie czego do jakiegoś innego projektu, może ktoś będzie kiedyś taki potrzebował silnik i wtedy może już będzie gotowy.
Albo na odbudowę.
Także z tamtym silnikiem mamy już doświadczenie, wiemy, jak to zrobić, żeby wszystkie części wyglądały dobrze, żeby po kolei zwrócić uwagę na takie elementy jak pompa oleju, bo też widzieliście w poprzednim materiale, że główną przyczyną uszkodzenia tamtego silnika była
Przytarta pompa oleju.
przytarta pompa oleju.
A w tych samochodach, no nie ma co ukrywać, to są samochody, które są z końcówki lat 80., początek 90., więc Pewnie w większości, jeżeli ktoś nie wymieniał często oleju, to te pompy się przycierały i w tej chwili ciężko będzie znaleźć dobrą pompę w fajnym stanie, a koszt nowej jest bardzo duży.
I też ciężko ogólnie z częściami nowymi, bo wiele nowych części nawet inwestor, czyli twój brat, chciałby kupić nowych, natomiast fizycznie nie było dostępne albo czas oczekiwania nie był bliżej określony na realizację. Także ten silnik demontujemy, przygotowujemy wnętrze, komorę silnika pod montaż nowego, brakujące elementy z tego silnika, tak?
Tak, demontujemy, przekręcamy do tamtego, tak żeby on był kompletny już do włożenia. Wkładamy ten silnik, skręcamy to wszystko ze skrzynią, no i materiał.
Tam brakuje takich elementów jak alternator, rozrusznik, też są w regeneracji, w odbudowie.
Tak, tak.
Nie wiem, układ paliwowy tam jest cały, czy...
Tutaj jest wszystko.
Czyli z tego będziemy brać układ paliwowy.
Mhm. Oprócz no, wtryski i listwa, no to zostanie z tamtego przełożona. Tak jak jest, tam już jest to przygotowane, a reszta no to...
Czyli teraz jest dobra okazja, żeby doczyścić komorę, tak jak ma być, tak?
Tak.
I poszczególne elementy, które nie były możliwe z zamontowanym silnikiem, można zrobić teraz i już jak będzie tamten silnik gotowy, znowu wepchamy samochód. Tyle dobrze, że w tym przypadku nie trzeba zawieszenia odkręcać, tak?
Tak, no znaczy jakbyśmy mieli trochę, jak ktoś ma na przykład takie miejsce, że może sobie pozwolić na to, żeby to stało, to mógłby to ściągnąć razem ze skrzynią, nie rozkręcając jedno drugiego, tylko wyjechać tym zawieszeniem, spuścić to wszystko silnik ze skrzynią w dół i sobie przygotowywać. No ale my nie mamy takiej możliwości, bo na co dzień musimy tutaj pracować i musimy to jakoś podzielić, więc dla mnie wygodniej jest rozdzielić silnik ze skrzynią, osobno sobie to wszystko porobić i skręcać to na aucie, a cały czas tą budę mam jezdną, mogę ją wypychać, przepychać i tak dalej. Nie muszę demontować zawieszenia.
Także demontujemy silnik, przepychamy samochód, zabezpieczamy go do czasu montażu nowego silnika i też nakręcimy odcinek może jak będziemy tutaj montować ten silnik, jak będzie wyglądało pierwsze odpalenie i może pierwsze wrażenia po takim, można powiedzieć, kompletnym remoncie silnika. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki, pozdrawiamy, cześć.